Wyszłam, wróciłam z, zakupu, z zakupów, rybka kupiona. Tak sobie pomyślałam, że, że nagram jeszcze tutaj na dworze, bo takie kolory się już pojawiają. No bo w końcu mamy, mamy jesień. Ale też to nawiążę do, do życia, wiecie, do tego odczuwania, do tego, do tego, jak nie ugrzęznąć w tych czarnych scenariuszach i w tych czarnych myślach. Bo przecież życie jest kolorowe. Jest czas i na współczucie, ale też jest czas po prostu na, na życie, na to, żeby, jak to się mówi, nie bazować tylko na jednej jakiejś tam, na jednym jakimś tam uczuciu czy emocji, tylko po prostu iść za, za, za tym, żeby to życie żyło, żeby ludziom żyło się lepiej. Tym bardziej, tym bardziej ludziom takim jak Tobiasz. Dlaczego w nich nie inwestować? Dlaczego nie ukolorowić ich świata? Ale też nagrywam o tym dlatego, że, że chciałabym powiedzieć, że jest takie, jest takie, jest taka aura, że może już wystarczy, może już czas wyjść z tego takiego poczucia, mm, że się nie da, że, tak, że to jest takie, yy, takie smutne, że to są, tak, to są chwile, to są momenty. A, a za tym idzie coś, co może się wyrażać w różnych, w różnych jej aspektach. Można naprawdę czerpać równie jakieś tam takie, wiecie, wyjścia z tego właśnie, z tego takiego pogrążającego jednak. Ja tutaj będę zachęcać, dlatego, że, że wiem, może wiem, ale też doświadczam mm, życia w takiej, w takim pełnym tego słowa znaczeniu. I do tego będę zachęcać. Czasami to kolorowo jest, bo jest coś więcej. Jest nie tylko, nie tylko y, współczucie. Jest też cała gama.